Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, gdy się tedy wespół schodzicie, nie jest to już pożywanie wieczerzy pańskiej. Każdy bowiem wieczerzę swoją już uprzednio spożywa i tak jeden jest głodny, a drugi nietrzeźwy. Czyż domów nie macie do jedzenia i picia? Albo okazujecie wzgardę Kościołowi Bożemu i poniewieracie tymi, którzy nic nie mają? Cóż wam powiem? Czy chwalę was? Za to nie chwalę. Ja bowiem otrzymałem od Pana, co też wam podałem, że Pan Jezus tej nocy, w której był wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy łamał i rzekł: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, które za was będzie wydane, to czyńcie na moją pamiątkę. Także i kielich po wieczerzy mówiąc: ten kielich jest nowym testamentem we krwi mojej, to czyńcie, ilekroć pić będziecie, na pamiątkę moją. Ilekroć bowiem ten chleb pożywać, a kielich pić będziecie, śmierć pańską będziecie zwiastować, aż przybędzie. Tak więc ktokolwiek by pożywał ten chleb albo pił kielich pański niegodnie, winien będzie ciała i krwi pańskiej. Niechajże tedy doświadcza człowiek samego siebie, a tak niechaj pożywa chleba batego i z kielicha pije. Kto bowiem pozywa i pije niegodnie, potępienie dla siebie pożywa i pije, nie bacząc na ciało pańskie. Dlatego między wami wielu chorych i słabych i wielu pomarło. Bo gdybyśmy sami siebie sądzili, nie bylibyśmy sądzeni. Lecz gdy nas sądzą, karanie odbieramy od Pana, abyśmy z tym światem potępieni nie byli.